Kilka dni temu mm, nagrywałem taką informację, ponieważ um, o tym właśnie, żeby iść i pamiętam um, lata temu przeczytałem taką książkę, e, o, a ona się nazywa Ewangelia według Łukasza, taka książka, ktoś taką napisał. A i autor tej książki ciekawą rzecz tam pisze, mówi, że Jezus to była właśnie taka postać, która y, ciągle gdzieś szła. Że to był człowiek, który zawsze było i wstał Jezus, i wyszedł, i poszedł. I tak jest non-stop. Jak przez tą Ewangelię Łukasza idziesz, to, to, to się w ogóle nazywa Ewangelia drogi. Na, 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 na studiach teologicznych to mówią o Ewangelii Łukasza, to Ewangelia drogi. Bo on idzie ciągle, nie? W ogóle on, nie, on szedł, on szedł, nie? My kiedy po raz pierwszy byliśmy w Izraelu z moim przyjacielem, to, to właśnie postanowiliśmy tyle chodzić, co Jezus. I chodziliśmy wszędzie tam. No i po prostu w pewnym momencie mówię, no nie, no ten człowiek po prostu non-stop chodził. Non-stop chodził. Szedł po wszystkich, ja mówię, jak on, jak on szedł? No i poszedł i do, i tam i do Jerycha poszedł. Wiesz, że to się tak mówi, poszedł do Jerycha, ale on poszedł do Jerycha, nie? To są dziesiątki kilometrów gdzieś tam, kurczę, rozumiecie? Natomiast on chodził. Ale co to nam pokazuje? To właśnie nam pokazuje, że ruch to jest antidotum na śmierć. Oczywiście wielu ludzi na przykład nie rozumie tego. Tak ja mówię, ee, zacznij działać. Ale ty nie wiesz, jak ja się wewnętrznie czuję, nie? Dlaczego się ten człowiek tak wewnętrznie czuje? Dlatego, że człowiek jest skupiony na śmierci Mojżesza. Mojżesz to jest symbol y, rzeczy ważnych, rzeczy potężnych, ale rzeczy, które się, które minęły. I to w ogóle jest bardzo ważna rzecz na, na dzisiaj, bo jak się coś zmienia, nie wolno nam nawet na chwilę zatrzymać się na tym. Że to było takie, że to było dobre, że to było... Nikt nie mówił, że Mojżesz był zły. Mojżesz był potężny, Mojżesz był wielki, ale on umarł. Coś się zakończyło. Więc musisz iść. Po prostu musisz powstawać i musisz iść. Sięgać po kompletnie nowe rzeczy. Cały czas yy, będziemy to przypominać w tej chwili, w tym okresie czasu, nie? Żeby iść po nowe rzeczy, po nowe kompletnie. Jozue nie znał ziemi, nie znał. A, co najlepsze, nikt Jozuego nie znał. Ja czasami się w ogóle zastanawiam, bo w ogóle jestem w różnych środowiskach i mówię tak do, do siebie, mówię, czy też do Boga jakkolwiek. Mówię, co, dla, dlaczego ja tu jestem w ogóle?
Po, po co ja tu jestem? Czemu ci ludzie widzą e, we mnie taką coś interesującego? Dlaczego oni, oni normalnie nie powinni? W Jozue normalnie nie powinni ludzie tego widzieć, bo oni byli e, zbudowani na Mojżeszu. Ale Boga to w ogóle nie obchodziło. Bo mówi Jozue, tu chodzi o to, żebyś szedł. Bo jak pójdziesz pierwszy, oni zawsze wszyscy pójdą. Za twoim życiem ciągnie się cała jakaś przestrzeń, plejada rzeczywistości za życiem, za twoim życiem się ciągnie. W ogóle nie, nie, nie wiem, czy sobie zdajesz sprawę, ty jesteś, każdy z nas tutaj jest początkiem czegoś. Początkiem czegoś. Jakby rzeczywistość obserwuje ciebie, ten kawałek rzeczywistości obserwuje ciebie, czy ty pójdziesz, czy ty nie pójdziesz. Jak nie pójdziesz, to i ona nie pójdzie. Ale jak pójdziesz, to ona pójdzie. Pójdą ludzie. Zacznie się zmieniać rzeczywistość. Bardzo ważna rzecz. Zero fiksowania się na stracie, zero fiksowania się na tym, co umarło, zero fiksowania się na tych rzeczach, zero fiksowania się na tym, że nie wyszło, zero ciągłego reanimowania trupa. Nie wolno tego robić. Nie wolno tych rzeczy robić. Nie wolno się przyzwyczajać do tego. Ja ostatnio pamiętam, właśnie nagrałem to, bo, bo yy, wewnętrznie miałem kompletną niechęć do, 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 do działania. Kompletną niechęć. Ale znałem zasadę. Właśnie tą, o której Agata dzisiaj mówiła. Że mam kompletną niechęć wewnętrzną, ale zasada jest taka: idź. Wstań, wyjdź, idź. Ale jak? Normalnie. Wstań, wyjdź i idź. Ale ja mam niechęć, ale wstań, wyjdź i idź. Z tą niechęcią? Tak. Bo ta twoja niechęć kompletnie w niczym nie przeszkadza, żebyś przeszedł Jordan, zdobył nową ziemię, wszedł w nowe środowisko. Z niechęcią można. W ogóle rozumiecie, o co chodzi? Dlatego Bóg mówił do Jozuego te rzeczy. Nie bój się, nie lękaj. No czemu? Bo się bał. Bo on się bał. Ten człowiek się bał. I wiecie, o co chodzi? On się, on, on się bał i on poszedł. Oglądałem taki program o pewnym małżeństwie, które mm, zastanawiało się, e, co zrobić ze swoim życiem tutaj w Polsce. I doszli do wniosku, że wszystko, co mają, to sprzedadzą. I wyjadą do Grecji i zajmą się w ogóle hodowlą oliwek. Obydwoje nie mieli kompletnie żadnego pojęcia. Nie znali greckiego, nie mieli pojęcia o hodowli oliwek.
I, i to, to, to z Makłowicza programu. Makłowicz i pytał tej, tej babeczki, mówi, a to nie, nie baliście się? A ona mówi, nie, no oczywiście, że się baliśmy. Więc wszystko sprzedaliśmy i wyjechaliśmy do Grecji. Kompletnie się baliśmy. Mówi, jak, no to, to jak to się nie baliśmy? Cholernie się baliśmy. My ludzie z Polski, z jakiegoś miasta jechać do Grecji, kurczę, hodować oliwki, jak nie mamy bladego pojęcia o niczym. Więc się baliśmy i pojechaliśmy. Wstali i poszli. Więc tego musimy się trzymać.